Siemanko, z tej strony Canav i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z gry MTA i gram na serwerze playyourlife. I w tym odcinku chciałem wam zaprezentować, gdzie na serwerze można znaleźć żebraków. I opowiem wam też, co będzie znajdowało się na moim kanale, ponieważ jest to pierwszy odcinek i zrobię z niego w miarę też taki informacyjny. No dobra, to zaczynajmy. Najpierw pojedziemy sobie tutaj do tych mniejszych wsi jakby. I później zaczniemy po tych większych miastach jeździć i pokażę wam właśnie, gdzie ja przynajmniej znajdowałem żebraków, gdzie najczęściej ich znajdowałem. W tym mieście ani razu jeszcze tutaj nie spotkałem ani jednego żebraka. Ale tutaj już niedaleko tego miasta jest następne, gdzie najczęściej spotkałem żebraków i zdobyłem sobie na nich mniej więcej około, nie wiem z ile, z 12 reputacji, jak nie trochę więcej nawet. Aktualnie mam chyba 20, zaraz sobie sprawdzę. Tak, 20 reputacji. No i dobra. I teraz tak, co będzie się też znajdowało na moim kanale? No to mam zamiar oczywiście kontynuować dalej serię MTA z Play Your Life'a i jeśli mi się będzie chciało, to będę robił serię też z innych serwerów, też z MTA. I dobra, teraz dobra, skupię się tutaj na nagraniu. I tutaj pod tym jakby sklepiem, nie wiem co to jest, tutaj spotkałem żebraka zawsze. I tutaj pod tą ścianą jeszcze jest jedno miejsce, gdzie można spotkać. Już wam pokazuję. I tutaj pod tym znakiem sheriff. Dobra. No to jadę dalej. Gdzie by sobie teraz pojechać? Dobra. Już wiem. I tak, dobra, co dalej z seriami na moim kanale? No to tak, będą serie z MTA. I będą różne inne serie, na przykład mam zamiar też nagrać z Euro Trucka, Euro Truck Simulator 2. I w sumie to nie wiem, jak już będzie więcej subskrypcji u mnie na kanale, zrobię ankietę może, co byście chcieli. Może nie wiem, jakiegoś Skyrima, coś takie rzeczy, jeszcze takie dynksy. Ale dobra, muszę tutaj sprawdzić, gdzie to było. A zaraz opony przebiję, nie będzie za fajnie. Gdzie ja jestem? Ja jestem tu. Czyli... Zgubiłem się teraz. Zgubiłem się na mapie. Gdzie ja jestem?
No halo. Ej, bez kitu. Jeśli tutaj byłem. Tu. Ale dobra, to wiem, jak się pojadę. Dobra. I teraz tak, no Skyrim może będzie. Nie. Ja pierdzielę, co za typ. Ale w sumie dobrze mi zrobił. Bo miałem... No nie. No gorzej jak się walę, tak. O, to chyba właśnie tą drogą miałem jechać. I radio mi się wyłączyło. Nie to, nie to. Dobra, może być to. No to może będzie jakiś Skyrim i gry właśnie takiego typu. Ponieważ no lubię gry. Takie średniowieczne, też takie jakieś. Oczywiście jakieś strategiczne, coś takiego. Nie wiem, gdzie to było, kurde. Dobra, to pojadę tędy.
Przypominam, czekam jeszcze na SMS od niewydanych niewiast. SMS 3322, hasło wróż mi, koszt jak za zwykłego SMS-a, wróżba bezcenna.
O, dobra, tędy to było. I teraz tak, dobra.
Cóż to za słuch?
No, co to za radio kijowe.
Tak więc, jak będą nazywały się Spice Girls za 50 lat?
No, oni to specjalnie robią, on mi to specjalnie pod ryj się wpieprza.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wiemy, że to na pewno Spice Grandmas, to nie będą Old Girls ani Spice
O, dobra, tu jest ten most. Muszę tędy. Dobra. No to jedziemy tutaj do następnych dwóch miast.
Oczywiście, że tak!
I to chyba...
3 kilo cukierków!
Aha, i później jeszcze pojedziemy sobie do Las Venturas, bo w Los Santos i w innych już miastach nigdzie nie spotkałem więcej żebraków.
Jesteście najlepsi. Przytoczę tylko.
Nie tędy.
Fat Mamas, Zombie Girls, Wypalone żarówki.
Do Los Santos się chyba nie opłaca, bo tam nie wiem, gdzie mogą być jakieś respawny. Boże, co to za radio? A muszę sobie trochę przyciszyć. Radio. Trochę sobie przyciszę. Dobra. No to tutaj już o to miasto, co tutaj widać, to jest następne miasto, gdzie można spotkać żebraków. I już wam pokazuję, w których miejscach ja miałem tutaj z nimi styczność jakby. Było to tutaj gdzieś, o tutaj, pod tą ścianą. Następne miejsce tutaj, o jest, właśnie tutaj. No to przy okazji jedna repka na plus będzie. I piszemy tak, daj zebrakowi i kwota ja zawsze daję po 20. Nie wiem, czemu tak jakoś. No właśnie to było. Już mam 21 reputacji, jak fajnie, dobra. I jeszcze był chyba gdzieś jeden respawn, z tego co się nie mylę. Tutaj chyba. Gdzieś tutaj na tej ulicy, tak mi się zdaje. Dobra, to teraz jadę do następnego miasta. Którym to było? Nie tędy.
Tędy chyba. Tędy? Tak, tędy, dobra. I później pojedziemy, tak jak mówiłem, do Las Venturas. Tam jeszcze pokażę wam jeden respawn jest koło przechowywalni pojazdów tam właśnie w Las Venturas. I jeszcze między takimi jakby blokami, nie wiem, jak to w sumie powiedzieć. Dobra, respawn, tutaj są śmieci jeden. Następny respawn. Gdzie on był? To było tutaj chyba też przy tych śmieciach, tak mi się zdaje, ale nie jestem pewny. I była gdzieś chyba taka ściana, z tego co się nie mylę, i tam był taki respawn, ale nie wiem, czy to jest to miasto. Nie, to chyba nie to, ale dobra. To teraz pojedziemy sobie do LV i tam wam pokażę chyba dwa respawny, gdzie ja... Nie, no już myślałem, że mnie coś goni. Ale gdzie to jest coś? A, tu jest straż pożarna. A dzisiaj właśnie też miałem taką akcję, że policja mnie goniła, zacząłem sobie uciekać, ale mnie łapnęli. Jeszcze tajniacy podjechali. I jak to się nazywa, no złapali mnie, dali mnie do radiowozu i jechali ze mną na komisariat i mam po prostu chyba farta, że nie dostałem bana z tego powodu, że podczas jak jechałem z nimi skraszowało mi MTA i już miałem przeczucie, że zaraz bana dostanę, ale na szczęście nie. I to chyba dobrze. Dobra, tędy do Las Venturas tam. W sumie tak się ciągle zastanawiam, jakie serie jeszcze z jakich gier robić. No nie mam w ogóle pomysłu, z czego sobie zrobić. Z CS-a. Tak, z CS-a możliwe, że będę nagrywał całe miksy i będę wrzucał. Lub możliwe, że też jakieś 5 na 5 z moimi ludźmi, że tak powiem, albo jakieś 3 na 3, coś takiego. Dzisiaj na przykład sobie graliśmy. Ja sobie chyba podjadę do mecha. I właśnie też byłem mechanikiem w Fort Carson, ale nie wiem, co się stało, wywaliło mnie z pracy, a miałem aktywność 124 godziny i właśnie nie wiem, co się stało i teraz szukam ciągle pracy jakiejś. A i w następnych odcinkach też wam właśnie pokażę możliwe, że jakąś pracę mechanika, jak mi się uda zdobyć, bo chciałem właśnie tu w Las Venturas pracować, tutaj gdzie teraz jadę. I jeszcze w odcinkach wam pokażę najlepiej płatne publiczne prace, o tak. Czyli na przykład ropę się statkiem przewozi. No, jedź.
No i teraz trzeba... No kurde, co za typ. Najgorzej trzeba tak czekać. Halo, no gdzie ten mechanik? No, szybko podchodź tu. Czekaj tam. No kurde, ja czasu nie mam zbytnio, bo szybko ten odcinek trzeba nagrać. Aha, to już myślę, że to jakiś święty Mikołaj. Jak on ma ID? 308, dobra. 60, no to tak akurat. Zapal światło, uruchom silnik. Czy mi światło naprawia, to jest pytanie. Dużo tych mechaników, dobra. O, szybciutko, szybciutko. Jeszcze podjadę do Urzędu Miasta w LV. I właśnie muszę sobie 25 reputacji zdobyć, bo na mechanika w Las Venturas chyba 25 reputacji, z tego co się nie mylę. No jeszcze silnik, szybko. Dobra, dzięki, typuś. Dobra, to teraz miałem jechać, wam pokazać jeszcze respawny w Las Venturas, gdzie ja spotkałem. I przy okazji będę blisko urzędu, to podjedę sobie jeszcze do urzędu. Oj, coś mam ścinki, nie wiem czemu. No właśnie, mogę sobie włączyć w sumie... Gdzie to było? Nie, to nie było to. Karoseria i dynamiczne niebo. Jak coś, to się włącza pod F2 się klika i możecie sobie ustawić na serio, to jest mega fajne. Dodaje efektu przynajmniej karoseria. Klikacie F2 i tam sobie możecie to ustawić. Boże, co to za ścinki. Nie wiem, czemu mam takie ściny, ale dobra. Już jedziemy do jednego respawnu. Nie wiem, czy mi to jest maksymalne ograniczenie do 110 chyba tylko. Muszę zatankować wam mało paliwa.
Mam nadzieję, że mi się głos nagrywa, bo jak nie będzie się nagrywał, no to kappa 2 na 10. Tutaj gdzieś chyba skręcało, tu jest, dobra. Jeden respawn jest koło przechowywalni pojazdów, a drugi jest koło urzędu miasta FLV, tak więc akurat. No, z suszarką stoją. W sumie i tak mam wyjebane na mandaty. Dobra, jeden respawn był tutaj zaraz. Gdzie to było? Tu chyba. Tak. Tutaj na wprost, jak macie... Nie wiem, co to jest dokładnie. Tutaj pod tym płotem chyba z tej strony... Nie, sorry. Tutaj pod tą jakby kapliczką coś takiego był. I teraz do urzędu miasta. Tędy ta. Mam zamiar sobie to autko stuningować. Do urzędu miasta, kurde. Nie pamiętam. Gdzie to teraz się jechało? Tą drogą. Tu nie. Tu. O, tu jest, dobra. I drugi respawn tutaj, gdzie są te ławeczki. Od tej strony miałem. Dobra, tutaj sobie jeszcze wejdę do urzędu i posprawdzam to, co chciałem sprawdzić i... No, zaciągnij ręczny. I zakończę na tym odcinek. Dobra. I sobie przy okazji mandaty zapłacę. I urząd pracy to. No, aha, to nie, 25, nie, 15 jednak tylko, ale teraz nie wiem, który to był właśnie. Ale tu jest minus 250, ale to chyba nie był ten. To mi się zdaje, że to jest ten dolny mechanik LV, czyli jeśli dolny, a tutaj nie zobaczę, ale tak, to jest ten dolny chyba. Tak, to jest chyba to, dobra. No to ja na tym sobie już zakończę odcinek. Jeśli spodobał Ci się filmik, pozostaw lajka i możesz zostawić też subskrypcję, tak więc dzięki i do następnego odcinka. Siema.